Cześć siemanko moi drodzy, ja jestem Maciek, a przed wami kanał Friday Play on a Big Screen. Dziś zaczynamy kolejny odcinek z serii Need for Speed, w którym to planuję wyeksploatować BRZ do maksimum, żeby zarobić na niej jeszcze trochę kasy i sprzedać ją, kupić coś mocniejszego. Ponieważ jak na ostatnim odcinku pewnie zauważyliście, no ona już nie daje rady. Oczywiście pewnie jeżeli włożylibyśmy w nią małą fortunkę, której oczywiście jeszcze w tej chwili nie mamy, no ale byśmy zarobili i włożyli te pieniądze, to jakoś stopniowo na początku no, te kolejne wyścigi przechodzilibyśmy nią, ale później trafimy na hard i jeszcze jakieś tam bardziej takie rozbudowane wyścigi i coraz mocniejszą konkurencję, no to myślę, że to się mija z celem i lepiej od razu zainwestować w jakąś jednostkę, która w dalszym etapie rozwoju no, będzie po prostu na dłuższy dystans bardziej rozwojowa i tyle. Także takie mniej więcej plany mamy na dzisiaj. Planuję przejść wszystkie jakieś tam easy. No oczywiście zobaczymy wszystkie, no to mam na myśli, no ile tam damy radę ich w jednym odcinku rozegrać. Nie chcę też, żeby zbyt długi był ten odcinek, ale dobra. Moi drodzy, bez zbędnego przedłużania wyjedźmy z garażu, wyskoczmy na miasto, pościgać się trochę, zarobić trochę gotówki i być może BRZ w tym odcinku jest z nami po raz ostatni. Także jeżeli ktoś ma sentyment do tego samochodu, także to myślę, że to jest dobry moment na to, żeby się pożegnać z tym samochodem, zrobić mu papa i tyle. No. Dobra, lecimy moi drodzy. Najpierw sobie ustawmy coś szybciutko na mapie, gdzie my byśmy mogli, jesteśmy tutaj zaznaczone. Teraz już wiem, że gwiazdka to są te z priorytetem od naszej paczki, natomiast jeżeli jakiś przejdziemy, no to widzę, że jest po prostu zielony symbol takiego ptaszka, tak to nazwijmy. Dobra, lecimy. Tutaj mamy easy, no to na easy to bez problemu, właśnie zgodnie z planem. Ok, lecimy. I powiem, fajnie się jeździ tą BRZ-tą, ale uważam, że przy tak szerokim wachlarzu samochodów, jak jest tutaj obecny w tej grze, to grzechem też by było no, nie zmieniać tych samochodów, nie wypróbować ich, prawda?
Nie wiem jeszcze, w co będziemy celować, jaki samochód, czy czteronapędowy, czy tylnonapędowy. Tam jest tyle tych samochodów, sami widzieliście, w pierwszym odcinku jest multum. Jest z czym wybierać, naprawdę każdy z nich, podejrzewam, dostarczy no, całą masę zabawy, frajdy z kierowania nim, także no, zastanowimy się. Myślę, że to będzie dosyć trudny wybór, także pewnie zrobię to poza odcinkiem i później wam pokażę już samochód, który został przeze mnie zakupiony. No jeszcze pomyślę nad tym, zobaczymy. Natomiast na pewno, no, znając mnie, to jeśli chodzi o samochody, to jest jak sklep z cukierkami, także wydaje mi się, że to troszeczkę może potrwać. Moglibyście się zanudzić przy tym moim wyborze. Dobra, skupmy się teraz na wyścigu, bo ja tutaj gadu gadu, a konkurencja nie śpi. Konkurencja daje nam tutaj popalić, widzę. To miało być easy. O, Maćku. Panie kochany, weź się pan za robotę. No, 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 uuu, golfizna. Golfizna. To ja tu w pierwszym odcinku powiedziałem, że teraz się już z szacunkiem podchodzi do takich samochodów, a on mi tutaj tak perfidnie zajeżdża. No, ładnie to tak. Cały czas boli mnie tutaj, że ręczny jest pod tym kwadratem nieszczęsnym, a nie można używać tego tutaj własnego, no ale no niestety no jest jak jest. Ach, żeśmy się zatrzymali troszeczkę. Trafiliśmy na twardszego zawodnika, czyli przeszkodę w postaci... O, mamy końcówkę. No chyba będziemy powtarzać, moi drodzy. Tam wjechałem tą latarkę. No niestety. No ale tutaj to już nie BRZ zawiniła. Tutaj to po prostu był mój błąd. No, tutaj to tak z czystej kurtuazji żeśmy wygrali, bo wiadomo, no to, że to easy, no to stwierdzili, że nie można chłopu robić zawodu. No dobra, tu przyznam, że tak się trochę rozkojarzyłem tam. Zacząłem się bawić tym driftem, żeby go przedłużać, no i niestety wpadliśmy na sporej prędkości. No i walnąłem w tą latarkę, ale dobra.
Okej, lecimy następny, ale się udało. Lecimy następny, moi drodzy. No na razie chłopaki, do następnego. Co my tutaj mamy? To żeśmy przeszli. Tutaj jesteśmy, myślę, niedaleko. Weźmy to. Następny, co my mamy? Sprint, następny sprint. Dobra, lecimy do tego sprintu. Tak jak mówię, dzisiaj planuję taki szybszy jakiś i kwadracik. O, a kwadracik się wciśnie ręcznie, no to jest przyjemnie, no jak wiadomo, wejdzie ten ręczny, jak to wsiądzie, no to jest przyjemnie, fajnie, widowiskowo i przede wszystkim no w ciasnych zakrętach bardzo by pomógł. O, policja jeszcze. Jeszcze oni są przecież, nie zapominajmy o panach, policjantach. Jeszcze oni się lubią tutaj pobawić. O, tu nas gdzieś prowadzi przez jakieś zamknięte drogi. Gdzie my mamy jechać? Aha, już minąłem oczywiście. No i nie siadł ręczny, niestety. Dobra, sprint mamy w którą stronę? W tą, okej. No, aha, teraz akurat policja. A może pojechał sobie, może nas nie zauważył. Co wy na to? Jest taka szansa? Chyba jest. Chyba jest. No ale dobra, z powrotem znowu. Zapomniałem, że tu trzeba wjechać idealnie praktycznie w to pole. Ale policjant nas nie zauważył, moi drodzy. To stępień musiał chyba być. Minus 40 dioptrii, ale dobrze, udało nam się trafić na takiego. Są też i tacy, bardzo dobrze, też się przydają, jak widać. No właśnie tak myślę, tylnonapędówka na pewno dałaby nam bardzo widowiskowe poślizgi w takich właśnie na takich pętlach, w takich ciasnych zakrętach. No byłoby na pewno fajnie, no popatrzeć miło by było na to. Natomiast, o kurczę, zdechłem, ale mnie tutaj panowie punktują. No już tak jak mówię, no bez jakichkolwiek tuningów to nawet na easy zaczynamy mieć problem. Ale no nie chcę inwestować w ten samochód, bo tak jak mówię, no chciałbym bardziej, bardziej rozwojową. O Jezus, panowie. Zawał serca jesteście w stanie przyprawić tu człowieka. Ale udało się, dobra.
Jakimś tym zasadniczym się tam ratujemy przy tych pętlach. O, Supra. Myślałem o Suprze, ale nie jest to ta Twin Turbo. No, super brzmi, ekstra wygląda, natomiast wydaje mi się, że jednak... Natomiast myślę, że coś lepszego. No może jakiegoś Mustanga, nie wiem, no trzeba będzie popatrzeć. O, trzecie miejsce nawet. No. Dobra, moi drodzy, no co? Myślę, że powtórzymy. Trochę mało gotówki wpadło. Dobra, zobaczmy, czy jesteśmy bliżej czegoś. Tutaj, aha, czyli tu jakbyśmy wpadli na jakieś wielkiej prędkości, czyli tu możemy sobie chyba zrobić jakieś fajne zdjęcie. Ale dobra, okej. Drag race. Dobra, spróbujemy może tego drag race'a, może teraz będziemy mieli więcej szczęścia niż wtedy. Lecimy. Tak, tutaj na pewno na takiej pętli to możemy sobie wykręcić pewnie jakąś fajną fotkę. Cyknąć. Jak tu wykręcimy sobie jakiś fajny taki wynik, będziemy bokiem lecieć, to wtedy fajną fotkę, ale no to do tego, tak jak mówię, lepsza fura. No i widzicie, no to tak jak mówię, no przez to, że ten ręczny tutaj jest taki trochę problemowy, to znowu czteronapędowy samochód, żeby tak ładnie leciał poślizgiem, no to fajnie by było. Ach. No i mamy pierwszą kraksę, moi drodzy. Mogliśmy przynajmniej zobaczyć, jak to wygląda. Pierwsza kraksa. No ciekawie to nawet wygląda. Nie ma co się dziwić, lecimy pod prąd. W każdym bądź razie, no to fajnie było go podciąć ręcznie. Tą czteronapędówkę. Natomiast w którą to stronę teraz? Obojętne. No. Aha, w drugą, no oczywiście. Dobra. Zobaczmy, jak teraz nam to pójdzie. Perfect Shifts. Wtedy fajnie było go podciąć, ale zdezelowany. Matka po tej kraksie. Ciekawie to wygląda. A, rozgrzejmy opony.
A spaliłem start. Znowu. Niestety. Trzeba w tym czerwonym polu utrzymać wskazówkę obrotomierza. I niestety znowu spaliłem. Dobra, a stopniowo, stopniowo jakieś tam pieniądze zarabiamy. Dobra. Lecimy z czymś dalej. Do tego, co sobie wrócimy kiedy indziej. Sobie trochę potrenuję, nie będę już was teraz zanudzał tym. Tutaj żeśmy przeszli, tutaj coś jest. Jakiś ten zegareczek. Easy. Time trial. Dobra. Lecimy sobie tu. Przy okazji prostą sobie tam polecimy. Nieskomplikowana droga i zobaczymy, co tam zastaniemy. Co to będzie za wyścig. Najprawdopodobniej trzeba po prostu jakiś odcinek pokonać w jakimś określonym czasie. Im lepszy, tym wiadomo. Lepsza pozycja, kasa, czy tam punkty reputacji pewnie i tyle. A tam no spokojnie, nie stresujcie się, wrócimy do tego. Ja tam potrenuję dokładnie. Jest odpowiedni timing, trzeba po prostu wyczuć, kiedy tam puścić tą no powiedzmy sprzęgło, no tu nie ma sprzęgła, ale kiedy po prostu ruszyć odpowiednio, dodać gazu i tyle. Natomiast widzę, że trochę chyba też za mocno przypaliłem opony, to też chyba ma znaczenie. Powiem szczerze, że się tak nie wczytałem, tylko tak stanąłem i tak można powiedzieć na przysłowiową pałę ostry gaz i w podłogę i tyle. To żeśmy przeszli, ale tu mamy jeszcze jedne time trial, w którym kierunku w tamtą. Dobra. I lecimy. Tego jeszcze żeśmy nie przechodzili. Puls miasta, dobra, zobaczmy. No, takim zdezelowanym trupem, no ale dobra, ważne, że pod maską nadal tam jest wszystko jak należy. Nic się nie urywa. 16 checkpointów, ok. Miejmy nadzieję, że już na ten wyścig nie mamy za słabej tej BRZ-y. Ale miejmy nadzieję, że nie, no nadal easy, natomiast no wiemy, że te easy później to też już nie są te, które te pierwsze easy z gry. Tamte były, wiadomo, że były łatwiejsze. Jednak już będą bardziej pewnie wymagające.
Ale zobaczymy. No. Myślę, że nie będzie aż takiej tragedii. Tam na górze przejeżdżał ktoś nad tunelem jakimś innym samochodem, jakąś fajną furą, bo było ją nieźle słychać. Wydeszek grał. Jakiś tam Remusik. Czy inny super sprincik. A może Akrapowicz? Nie wiadomo. Dobra. A i tutaj mamy jakieś kółeczko. No, to nie było to miejsce tego snapshota, że można było zrobić, ale nic się nie zadziało. Może musimy poza wyścigiem. W trakcie wyścigu nie działa ten snapshot, może później. Trzeba po prostu w indywidualnej jeździe lecieć sobie. Dobra, mamy. Okej. O, tu jaka maszynka fajna. Dobra. Okej, i teraz ustawiamy sobie następny jakiś wyścig. Co tutaj jest? Czyżby następny samochodzik? No to wygląda. Chyba te części są tutaj do zdobycia. Tutaj nie wiem dokładnie, o co chodzi. Kręcić się w kółko czy co? Dobra, zobaczmy, o co tu chodzi. No tu jest coś takiego. Coś tak mi się wydaje, moi drodzy. Aha, 1 z 30, dobra, tak, wiemy, o co chodzi. Okej. Czyli w takich miejscach możemy po prostu latać, kółka robić bokiem. O, przynajmniej nam się samochodzik naprawi, no i super. Już wiemy, o co chodzi. A, i są te części też. No i super. Super, moi drodzy. Udało się. Collect. Okej. No, mamy. 2 z 24, z 24. Dwie części z 24, no dwa pudła z 24, no jakby to tak zwał, tak zwał. W każdym bądź razie mamy naprawiony samochód. Mamy kolejne pudło części. Mamy troszeczkę grosiwa zarobionego. Zrobiliśmy sobie tutaj drifcik.
A raczej bączki, czyli wiemy, że też gdzieś są jakieś miejsca oznaczone to circle, tym takim kółkiem ułożone z tych strzałek, tam możemy się po prostu pokręcić, za to też mamy jakieś tam punkty reputacji i tak dalej. Dobra, myślę, że już ten odcinek trochę trwa, nie będę was też zanudzał. Natomiast jeszcze możemy, jeżeli coś, to przelecieć sobie, przeskoczyć tu. To jest medium. Medium myślę, że raczej nie damy rady, no ale sprawdźmy. Jeszcze sprawdźmy, co ta BRZ tutaj pokaże na tym medium i umówmy się, że to będzie ostatni wyścig, ostatnia nasza próba jakaś w tym odcinku i będziemy kończyć ten odcinek, a w przyszłym być może już zobaczymy się za kierownicy czegoś innego. Być może już kupię inny samochód, który wam zademonstruję na odcinku. Zobaczymy. Na pewno jeżeli byśmy... A, tu jest kolejny ten punkt, gdzie możemy się poślizgać, ale dobra, to już kiedy indziej się zajmiemy, może zrobimy sobie taki odcinek, tylko żeby praktycznie no, w dobrym kierunku udało nam się ustawić. Żeby sobie pojechać w te punkty, tylko pokręcić te bączki i zaliczyć to wszystko, to nam na pewno podniesie znowu punkty reputacji, będziemy levelować. Zobaczymy. Podejrzewam, że kończąc takie poboczne jakieś wyzwania, to najprawdopodobniej też uruchamia no, naszą paczkę, żeby nas no, wprowadzała w kolejne jakieś tam pewnie wyścigi. Dobra, pamiętajmy, że to jest medium. Może być ciężko tym samochodem. No, z pewnością będzie, jak będę tak robił. Dobra, 7 z 33, jeszcze może odrobimy, zobaczymy. Jeszcze zobaczymy, no.
Dobra, jest, doganiamy ich. Nie ma tragedii. Zredukujmy na piątkę, bo szóstka, no to niestety silniczek nam się za bardzo poci. Dobra. Jesteśmy dopiero drudzy, moi drodzy, to była Supra. Coś tam już zdrowo tym już jest ciężko, jeszcze policja się dołączyła, tym już jest ciężko robić jakieś fajne poślizgi, po prostu za bardzo, za mało ma mocy. Jak ma robić jakieś takie długie slajdy, no to niestety zaczyna brakować mocy. Można oczywiście wejść w garażu w ustawienia i zrobić go, żeby tylko był na drift, ale wtedy to będzie tańczył po całej drodze i jak będzie coś bardziej precyzyjnego, no to będzie naprawdę ciężko nim cokolwiek wygrać. Dobra, mamy golfiznę. Być może to jest ten, co nam przypalił nosek na dragu. A, teraz policja. Czy się okaże, że policja wygra wyścig, moi drodzy, będą na pierwszym miejscu. No, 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 teraz to ja nie wiem, gdzie ja jadę. Mam nadzieję, że jakoś tam wykierowali ten samochód sensownie. Dobra. To żeśmy wygrali. Było tam oczywiście parę błędów, ale udało się. Medium, dobra, parę groszy wpadło, super. Także ten ostatni wyścig fajnie wyszedł. Pomimo tych kilku tam takich jakichś błędów, myślę, że nieźle żeśmy zarobili gotóweczki i możemy przystąpić do zmiany samochodu. Także, moi drodzy, o, zgasiliśmy silniczek, patrzcie, policja przyjechała, nie wzięła nas w ogóle pod uwagę. Super. Dobra, także moi drodzy, w tym momencie kończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że uda mi się już wybrać inny samochód, który będzie w dalszej perspektywie bardziej rozwojowy. Zobaczę, czy to będzie tylnonapędowa, czy czterobud. Pomyślę nad tym, a wy dowiecie się o tym już wkrótce, jeżeli tylko przyjdziecie obejrzeć kolejny odcinek. Także do zobaczenia, moi drodzy, i trzymajcie się. Cześć!